Siemano, siemano wszystkim. No i mamy ostatni zabieg w rzepaku. Rzepak u nas już przekwitł, przekwitł. sześć i pół na godzinę średnio jadę. Staram się tego rzepaczka za bardzo nie połamać w tych ścieżkach. Ścieżki praktycznie zarosły, oprócz tych tutaj głównych. To tam jeszcze na pszenicę jadę akurat. Przejazdówka. Yy, tu jest rzepaczek Extend lub X-Time. Yy, napiszę wam dokładnie, bo nie pamiętam tych nazw. Wszystkie są na X. Nie pamiętam tej nazwy, ale ona kosztowała, ta jednostka kosztowała tysiąc trzysta złotych. Ale powiem wam, że jest yy, rewelacja normalnie. Tak, rewelacja, żeby tylko włączyć jeszcze opryskiwacz. Ale to nic. Yy, I jedziemy sobie. sześć na godzinę. Mamy dwie atmosferki. O, wyostrz. Nie chcesz ostrzyć? No to trudno, ja chcę ostrzyć. Dwie atmosferki. I jak wygląda rzepaczek? No, pięknie wygląda, pięknie wygląda. Stanę tutaj w tym rzepaczku i pokażę wam wysokość tego rzepaczku. Zgaszę ciągnik, bo będzie hałasować. Zobaczmy, jaki... Mam akurat miareczkę, patrzcie. Całe szczęście, że mam ten, nie, miareczkę. Zaraz zrobimy pomiar wysokości łanu rzepaku, bo sam jestem ciekaw. Sekundka, muszę to zrobić. Dobra, idzie na dół, idzie na dół. No i dobra. I powiedzmy tak. Gdzieś tutaj. No. Nie chcę, nie chcę ostrzyć. Metr siedemdziesiąt. No. Ale uparty telefon. O jest, w końcu. Wyostrzył. Zobaczcie. Metr osiemdziesiąt, metr siedemdziesiąt, metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt. Coś, ła, coś koło tego. No dobra, to jest tak, otworzyć drzwi. Jak wyglądają te łuszczynki? Urwiemy jednego głównego i zobaczmy, jak one się tu prezentują, te łuszczyny. Może tutaj położymy. O. No ta odmiana, powiem wam, że jest rewelacja. Bardzo ładnie wyglądają. Nie widać jakichś nakłuć przez robactwo. A jest jednak jedna łuszczynka, zobaczcie tutaj. O, tam się chowa.
Nawet dwie, także ten zabieg mimo wszystko teraz w tej chwili to jest i tak potrzebny, bo to, co można powiedzieć, robal jednak gdzieś tam wlazł, bo widać, że są końcówki, o. Siedzi tutaj w środku. Tu sobie będzie siedział. No tak, wyostrzył. O, pięknie wyostrzył. W środku są robaczki, trzeba je zniszczyć, zgnieść i wyrzucić. E, więc tak. O! Teraz to pięknie wygląda, normalnie jak na okładkę, proszę Państwa. Także mamy wysoki rzepak, wyrósł w tym roku, o, jeśli chodzi o zdrowotność. Jak to wygląda ten łan? A to było trochę, zobaczcie, nie idzie go nacisnąć. Położyć się można na nim. Oła! Drzwi, no tak. Edi, zarobisty jesteś. Dobra, patrzymy, co tutaj mamy. Mamy tutaj bombardowanie płatkami, ale czy mamy chorobę? Tutaj poszedł zabieg Piktor, czyli boskalit i jakaś tam jeszcze jedna substancja, o, nie wiem, nie pamiętam jaka tam była. Dopiero drugi rok, właśnie drugi rok stosuję Piktora i powiem Wam, że no w tym roku można powiedzieć nie ma dużej presji chorób, ale kto wiedział, że nie będzie padać? Nikt. Zakładałem, że będzie lało u nas i że będzie duża presja chorób. Gdyby teraz u nas, można powiedzieć, częściej padało, to zobaczcie sobie, że jakby zastosował słabszy jakiś środek. Zobaczcie, jaki zdrowiutki. Jednak ten Piktor to Piktor. Może i drogi, ale to jest jedyny i najdroższy yy, środek, który zastosowałem w rzepaku. Resztę wszystko jest, można powiedzieć, po taniości. Yy, jak tylko się dało. Najzwyklejsze substancje aktywne, yy, najzwyklejsze jakieś tam odżywki, nic tam jakichś specjalnych, special edition, jakichś wynalazków, nic nie stosowałem. Kurde, no podoba mi się ten rzepak. A wam? Nie wiem. Mi się podoba. No. Jakoś to wygląda, no nie? Dobra. E, więc tak, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Skracanie to był... Skracanie tego rzepaczku to był Mepik i Tebukonazol. I jeszcze do tego dorzuciłem coś. Ale to musiał, jeśli byście chcieli jakąś tam y, rozpiskę, co stosowałem i jak, to mogę wam później pod tym filmem na końcu napisać.
Jaki mniej więcej to, jak to, to mniej więcej wyglądało wszystko. Nie będę cen pisał, bo każdy ma różnych odbiorców i jeden ma tą samą substancję droższą albo innej firmy i też inaczej wychodzi cenowo, więc nie będę to, nie będę tego na przykład pisał, tylko napiszę co na tę jedynkę, co na tę dwójkę, co na tę zero, czy tam w ogóle co jesienią jeszcze, bo jesienią też były zabiegi. Jeden chyba, albo dwa. Jeden, dwa, dwa, dwa były na trzy liście i później był bardzo późny zabieg w październiku. Mimo wszystko rzepaczek jest zdrowy. Nie wiem, jak się Wam podoba. Yy, bo mi się powiem, że <clears throat> to tutaj czwóreczka to ja widzę leciutko. Tylko najgorsze jest to, że jest o, brak wody i mamy takie coś. No, wyostrz. No kurde, nie chcę wyostrzyć. O! Czyli takie coś. Odrzuty. Brak wody. Roślina widzi, że nie pada i po prostu sobie już redukuje łuszczyny i nie wiadomo, czy nie zredukuje jej więcej. Oby nie. Nie wiem, jaki to będzie plon, ale mam nadzieję, że w końcu może będzie rekord, bo w tym roku ogólnie wody jest trochę więcej. Dopiero teraz zaczyna brakować tym roślinom, które później, do, można powiedzieć, dojrzewają ziarniaki w nich, czyli typu pszenica. Pszenica, pszenica się skręca i chowa już, można powiedzieć, w drugą stronę. Żyto jeszcze się chyba śliźnie. Rzepak się śliźnie. Ziemniaki dopiero będą, już odczuwają, że, znaczy na ziemniaki jeszcze jest czas. Jeszcze z dwa tygodnie, jak za dwa tygodnie by zaczęło padać, no to na ziemniaki jest idealnie. Eee, no to tyle z dzisiaj. Pryskam sobie. Eee, czym lecę, jakbyście chcieli wiedzieć, no to lecę co? Prochlorazik, troszeczkę tebukonazolu, szczypta, yy, robal przede wszystkim i dodałem połowę, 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 połowę dałem tego. No, jak on ma. Yy, odżywka fosforowa. To chyba Adoba była czterdziestka. Ale tylko jedną trzecią dawki. A i to co najważniejsze, azocik. Azocik, czyli yy, Nitro Speed trzydzieści dziewięć. Tam jest yy, ma magnes. No, od, zacznijmy od początku. Azocik, magnes, yy, szczypta tytanu i to co najważniejsze w tym środku, to co mi się podoba, spieniacz. Bo tylko tego zawsze mi brakuje, ale tam jest w tym środku spieniacz, więc, więc fajnie to działa ogólnie. No i troszeczkę, no rzucamy tego azotu, żeby po prostu podkręcić trochę olej. W tym roku jest drogi ten rzepaczek, więc no łuszczyny, powiem wam, że nawet kurka wodna długie to są te łuszczynki. Fajnie to wygląda, nie są jakieś tam przykrótkie. Także Może coś sypnie ta odmiana w tym roku. To ale powiem wam tak, to jest e, ogólnie najładniejszy kawałeczek, jaki mam z, z całego gospodarstwa, więc y, są kawałki dziesięciohektarowe i są, wyglądają dużo, dużo, dużo gorzej. Dobra, jadę, bo czas nagli. Zaraz będzie rosa i będzie kicha. Na razie, trzymajcie się.